Żyło. E, przerasta to moje najśmielsze oczekiwania. E, znajomi moi, którzy przyjechali z Wrocławia, nie wiem od kogo mieli przepustkę, ale mieli legalną przepustkę, żeby dzisiaj zasiąść na galerii i przysłuchiwać się debacie, która i tak jest ograniczona w bardzo mocnym zakresie i tylko piętnastu posłów z każdego klubu może zadać pytanie, bo teraz w trakcie tej debaty i mieli pełne prawo, mieli normalnie wyrobioną przepustkę, siedzieli na galerii, nie zgadzają się z tą, z tą, nie zgadzają się z tą ustawą, czują, że jest łamane podstawowe prawo demokracji i wystarczyło tylko, że ściągnęli bluzę i, i, i zaczęli, i mieli po prostu tylko taki, taki szalik jak ja i zostali, nawet w ogóle nic nie zdążyli zrobić, oni tylko ściągnęli bluzę. Ja to widziałam na własne oczy, jest to nagrane, można to zobaczyć. I, i zaczęli być brutalnie, zaczęli być wyciągani przez marszałką, przez Straż Marszałkowską. Do tego, jeżeli chciałam im pomóc, tak, za transparent z konstytucją.
Za szalik konstytucja, tak?
Nawet ja nie wiem, co tam, do, do, po prostu mieli jakiś zwykły, nawet nie zdążyli go rozwinąć.
Ale był jakiś moment, że ktoś próbował z nimi porozmawiać, czy od razu zostali?
Nie, absolutnie, absolutnie zostali od razu zaatakowani. Co więcej, próbowałam po prostu podać rękę. Ja mam immunitet poselski, chciałabym pomóc obywatelom, też moim znajomym.